Hello beautiful people, welcome to the channel. Today my friend Tom and I are making wreaths. Tom, would you like to say hello?
Hello.
Kochani, robienie wianków to jest fajna zabawa. Naprawdę, jeżeli możecie zaprosić do tego rodzinę lub znajomych, to serdecznie polecam. Jeżeli chodzi o robienie wianków, to ja mam taką technikę, że najpierw przygotowuję sobie takie malutkie wiązki z różnych takich gałązek, które chcę użyć i dopiero później przyczepiam je do bazy. W tym roku mam tutaj jodłę, cyprysika oraz ostrokrzew z takimi pięknymi czerwonymi owocami. Natomiast Tom używa jodły, sosny, bluszczu oraz gałązek brzozowych. Chcę też dodać szyszki modrzewia, które mają taki fajny, malutki rozmiar. Ponieważ jednak Tom nie chciał być przed kamerą, na efekty jego pracy będziemy musieli poczekać do końca filmiku. Polecam! Poza bazą i gałązkami do wykonania wianka potrzebujemy solidną ilość drucika ogrodowego, dobre nożyczki lub cążki. Najlepiej, żeby drucik był w zielonym kolorze oraz żeby był taki mocny i sztywny, dlatego że będziemy musieli mocno związywać nasze wiązki i mocno przymocowywać je do bazy, żeby wianek się dobrze trzymał. Pamiętajmy, że gałązki będą traciły elastyczność i wilgotność, będą wysychały, to też będą się kurczyły. Moja baza ma 35 cm, także będę tutaj potrzebować, myślę, tak około 10-11 wiązek. Takiej wielkości, ja wiem. Myślę, że one mają około 20 cm długości. Po przymocowaniu wszystkich wiązek dobrze jest spojrzeć na nasz wianek i zobaczyć, czy nie ma tam żadnych wolnych przestrzeni, do których warto byłoby jeszcze dołożyć jakąś gałązkę, żeby nasz wianek był taki piękny, pełny, okrągły. W zależności od tego, jaki styl chcemy uzyskać lub jaki mamy temat przewodni na dekorację w danym roku, możemy do naszego wianka dołożyć inne elementy dekoracyjne, takie jak bombki, dzwoneczki, suszone pomarańcze czy laski cynamonu. My zdecydowaliśmy, że zostajemy przy naturalnych gałązkach, założymy jednak na nasze wianki jeszcze lampki, dlatego że Tom robi swój wianek na swoje drzwi wejściowe, natomiast mój będzie wisiał u nas w ogrodzie na szopce.
A tutaj nasze wianki już w wersji końcowej. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Może też posłużą za jakąś inspirację. Dajcie znać, czy Wy też lubicie robić wianki na Boże Narodzenie i inne okazje. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. So let's do this again. Get your hand ready. <laughs> It will be a very tired hand. <laughs> Very famous. <laughs>